Smakołyki, nic mi nie przemknie przed oczami. Pyszne. O, co mam zrobić ze wszystkimi przysmakami? Już wiem. Zrobię sobie zbroję ze słodyczy. To genialne! Kamizelka z Milki, rękawy z KitKata i ochraniacze na nogi z czekoladek Hershey's. Jestem gotowa, żeby iść do kina. O tak!
Robopsie, czujesz ten rytm? No tańcz! O, przyszedł gość. Wstać! Robopsie, wykonuj swoją pracę.
Analizuję osobę pod kątem słodyczy. Znaleziono słodycze. Ogromna porcja. Zniszczyć, zniszczyć.
Co? Wiedziałem!
Nie! Jak gorąco! Cała czekolada mi płynie! Co za masakra! Spływa mi prosto po rękach! I nogach! O nie!
O, to i czekoladka popłynęła. To wygląda niesamowicie śmiesznie. Robopiesku, dobra robota!
Nie, jestem cała w czekoladzie! Co za koszmar! Jak ja dotrę do domu? Niepotrzebnie to wymyśliłam.
To nie nasz problem. Brawo, robopiesku. Jestem z ciebie dumny.